E, no po prostu wydaje z siebie ostatnie tchnienie.
No dobra. To ja wyciągam teraz, jak już to się skończyła walka, to wyciągam miecz i pistolet i czekam. <laughs> Na tych brudasów.
No cóż.
Może Sextusie spróbuj się skontaktować z Regisem, o ile jeszcze żyje.
Eee, ja się tak obracam na, od razu na Aristarkusa. Aristarkusie, czy jesteś w stanie wywołać rozbłyski na niebie albo pojedynczy rozbłysk?
On tak zastanawia się. No byłbym w stanie. Ale nie wiem, ile mnie to będzie kosztować.
Lepiej utrzymajmy tą barierę, niedługo się powinni gwardziści kurwa mać zjawić.
Gdy tak patrzę naokoło, hmm, jak się nie uda, to życie.
Hmm.
I, i zaczy-, zaczynam się ten, e, tak głośno śmiać, tak żeby wszyscy wyraźnie słyszeli. I, i ten, e, biorę to swoje radio.
A może niech on rzuci na czarma, czy mi się też udzielił ten jego humor.
E,
To by było dosyć taki fajny motyw.
Hmm.
Mistrzu, co to na to?
Proszę bardzo.
Na plus, powiedzmy plus dziesięć.
e, znaczy ja mam rzucać, tak?
No rzuć, zobaczymy, czy mi się udzieli. No udzielił mi.
A to mi się nie udało. Tak?
To jest na...
Czemu?
No, aha, nie udało ci się. No to patrz na siebie jak na idiota. Bo to by było dosyć taki, wiesz, fajny motyw po prostu.
I ja wyjmuję ten radio i mówię, e, tak, słyszę, przyjąłem, podchodzę, potwierdzam, cel zlikwidowany, ale wszyscy, ale to absolutnie wszyscy mają to słyszeć, ja to bardzo, ja to wykrzykuję wręcz. Tak, e, e, cel zlikwidowany. Jest tylko mały szkopuł. Jesteśmy otoczeni przez bardzo dużą liczbę ashlenów. Chyba tego nie przeżyjemy. Proponuję ostrzelać z orbity wszystko na mojej pozycji. Wszystko. <laughs> Jak się.
Wiesz,
Jak to słyszę, to też zaczynam się histerycznie śmiać.
wiesz, to jest, to jest to bardzo ciekawa koncepcja, tylko że ci aszleni, ci aszleni ni w ząb nie wiedzą, o czym ty mówisz, bo nie znają twojego języka.
Art, jak wskazuje,
Ale może kilku zna.
część roz, rozmawiało, stąd mój pomysł.
Aha. E, no zobaczmy, czy oni wasz blef rozgryzą, bo jesteście po prostu przyparci do muru i niedługo zdechniecie.
I ja tak wskazuję. E, e, wszystkich ostrzelać.
Prawdopodobnie.
Zabierzemy ich ze sobą do piekła.
A ja tak ciągle.
Super. O kurwa.
Aristarkusowi się jeszcze udaje podtrzymać, tak też dobrze.
To jest tak.
Już myślałem, że to jest rzut na ich siłę woli. Czy co tam jest, na, na fellowshipa, czy z czego oni tam będą rozgryzać.
Dobra, ale Regisie, no masz teraz kluczowy rzut. Masz plus sześćdziesiąt, no bo już analizowałeś pod każdym kątem.
No kurwa, jak teraz nie trafisz, to ci chyba tam pójdę i jebnę.
Hmm.
To jest całkiem prawdopodobne. Dobra, jedziemy.
Dobra.
No.
No.
Plus sześćdziesiąt.
Stany! <laughs> Ale z tym sześćdziesięcioma.
E, słyszysz, słyszysz, że dopytuje się ciebie jakiś major.
To jak w końcu tam nawiązałem.
E, e, major, który wywołuje tak nadzieję Sterna. Nadzieja Sterna, słyszycie? Co się tam kurwa u was dzieje? Wzywaliście posiłki czy nie?
Tu, na... Tu nadzieja Sterna, Inkwizytor Regis przy mikrofonie.
Co?
Potrzebujemy, potrzebujemy posiłki.
Akolita.
Kto mnie słyszy?
Akolita.
Kto mnie słyszy? Aha, no to akolita.
E, major Tobin. E, prowadzimy zwiat. Jesteście tutaj... Macie tu niezły syf.
Panie majorze, jesteśmy otoczeni. Wew- znajdujemy się wewnątrz Nadziei. Zaatakowało nas ponad pięciuset aszleńskich wojowników. Potrzebujemy pomocy. W razie gdybyśmy zginęli, katedra, część katedry musi być rozwalona. Natychmiastowo.
Wytrzymajcie jeszcze chwilę. E, Walkirie są w drodze.
Czekaj, ja sobie muszę zapuścić lot Walkirii.
E, usłyszeliście taki tekst. No i teraz tak, Aristarkusie, ile wytrzymasz? Tutaj był pozytywny rzut, czyli K dziesięć. Spokojnie. Tylko że tak, więc epitafium. Spoglądając na rozwaloną mo- rozwalone monstrum, dostrzegacie, że ów monstrum z powrotem powoli, jakby, jakby łuski z niego schodziły, zmienia się w herlawego starego człowieka, które zostało przez korupcję okropną przemienione. Z drugiej strony mm, nadal otaczają was aszleni. Niektórzy wbili się już do plebanii i zaczynają robić tam niezłe czystki. Po krótkiej chwili ogromny wybuch wstrząsnął niemalże całą nadzieją I połowa katedry, którą z takim trudem tutejsi budowali, runęła. Zawaliła się. Część murów stoi nadal, strasząc yy, tym, co w środku jest, tak? Ściany pokrwawione jak jasna cholera, jakby ktoś tam pomidorówkę rozchlapał.
Okej. Sextus blefował i on się zupełnie nie spodziewał a, jakiegokolwiek odzewu.
Zaś...
On liczył na to, że te rozgrywki, które miało spowodować Aristarchus, przekonają Ashlenów o prawdziwości jego słów. Więc on, widząc wybuch, zaczyna się szczerze, głośno śmiać, pada na kolana i jednocześnie płacze.
Zaś...
Tośmy kurwa mieli szczęście.
Ale to, ale to jeszcze nie to, ponieważ y, <clears throat> Lazarus słyszy charakterystyczny y, syk, gwizd wysokoprężnych silników, które słychać już oj z daleka, z daleka.
<laughs> Mhm. O, to ja próbuję łapać tym moim radyjkiem.
Y, widzisz, widzisz na, y, widzisz na niebie, jak punkciki świateł pozycyjnych hen hen tam daleko w czerni widnieją i mrygają.
Yy, no.
Tak? I coś się zbliża.
<laughs>
I to cały ogrom takich, no powiedzmy, punkcików tak dużo, ale ustawiają się w coraz bardziej znane formy. Konkretnie trzech bardzo szybko lecącą maszyn.
Mhm. No ja się teraz zaczynam śmiać i tak wykrzykiwać do tych Aszlenów. Mam nadzieję, że lubicie napalm o poranku.
E, dokładnie w takim momencie, tak krótkim jak pstryknięcie palców, e, ogromne stalowe kolosy przelatują nad nadzieją Sterna, sypiąc dziesiątkami niekierowanych pocisków, tak, które y, s, w, w, no, ciągnąc za sobą wstęgi dymu, białego i rozżarzonego, upadają na ziemię i rozpryskują się z ogromnym hukiem, y, miotając odłamki wszędzie. Widzicie, jak ci aszleni, ci wojownicy, y, którzy do was z taką nienawiścią pałali, tak, są masakrowani. Odłamki wybuchają w tłumie, rozrywają kończyny, wypruwają flaki. Wszędzie dookoła unosi się mgła czerwieni oraz oderwanych kończyn, a które zaraz po chwili podłapują tak też dosyć niemiły ogień. E, jest istna masakra, a Aristarchus ledwo to trzyma.
Aristarchus ledwo to trzyma, unosi ręce ku, yy, ku niebu, klęka na jedno kolano i podtrzymuje tą tarczę, która, w którą też pociski uderzają i na którą też się rozbryskują, ale trzymają, powiedzmy, e, całą tą nawałę z daleka od was.
<laughs> Także w Sextusie narzekał na Imperialną Gwardię. Ja w tym czasie, wiesz, pozbawiam wodza kostkę całej broni. To znaczy trupa wodza kostkę.
Mhm. A to chwilę. Yy, z... No więc tak.
Ja po nadaniu wiadomości powiedzmy, że wybiegam na plac i, i wspomagam.
<laughs> I dostajesz rakietą.
Yy, nie, słuchaj, w ogóle, w ogóle yy, większość budynków się zawaliła.
Ja bieg...
Yy, plebania została, bo była zbudowana z dosyć dobrego, yy, dobrego materiału. Yy, ale tak. Yy, z katedry to została jedna ściana.
<laughs>
Kawałek i witraż. Yy, z tej oberży i tak dalej, tak, ze, ze wszystkiego dookoła no, nie ma co zbierać. Z namiotowiska i z ogrodzenia też nic. Tylko, yy, tylko jakimś cudem ostała się jurna łasica.
O, bardzo dobrze.
Tak, jurna łasica jak, jakoś przetrwała. Co prawda też jest trochę podziurawiona, ale co to byłby za urok, gdyby nie była. I kiedy już wszystko ustało, po jakichś, no, dobrych kilku minutach, tak, Aristarchus postanowił zdjąć tarczę. Odsapnął. Wszędzie dookoła jest czerwony budyń. Skwierczący i przysmażony, ale jest. Jest po...
Dobra, co? No.
No, Aristarchus po prostu na jedno kolano przyklęka, ale zanim odetchnął z ulgą i zanim przeszedł do triumfu, podchodzi do tych kart tarota imperialnego, które, które odrzucił, tak? Bierze swój kostur i w jedną walnął po prostu. I na waszych oczach potłukła się jej zewnętrzna powłoka. A w środku, a w środku, drodzy państwo, coś, czego nikt by się nie mógł spodziewać. Istna misteryjna maszyneria. Maszyneria utkana z dziwnych, błękitno-zielonych kryształków, które coś miały robić, ale Są tam pewnego rodzaju znaki i hieroglify, których wy nie rozpoznajecie, bo nie macie takiej wiedzy. Ale Aristarchus wie co to. Natomiast wy, no cóż, przetrwaliście jakoś.
Kolejny raz.
Mhm.
Dobra, ja przeszukuję. Już mi nie mów teraz, co tam ten wódz Kostka, jaką miał przy sobie broń, po prostu zgarniam jego broń do plecaka i tyle.
Dobra.
Ja tam powiedzmy.